Czy Ty również chcesz, aby Twoje dziecko postawiło pierwsze kroki w świecie programowania? Witaj, nazywam się Kamila Jastrzębska-Zaręba. Jestem współwłaścicielką Szkoły Programowania dla Dzieci i Młodzieży Wow School i przez ostatnie lata uczestniczyłam w procesie edukacyjnym ponad trzech tysięcy młodych programistów. Sama pasjonuję się Scratchem i pasję tę udało mi się przekazać podczas prowadzonych przeze mnie kursów i wydarzeń. Wiedza i doświadczenie, jakie dzięki temu zdobyłam, pozwoliły mi na stworzenie kursu, na który dziś zapraszam Twoje dziecko. Scratch Pierwsze Kroki to mini kurs online przygotowany specjalnie dla dzieci w wieku od ośmiu do czternastu lat, podczas którego, poznając podstawy programowania, tworzenia animacji oraz gier komputerowych, nauczą się, jak tworzyć własne projekty. A to wszystko w domowym zaciszu, we własnym tempie i zupełnie za darmo. Scratch jest zabawny i wyjątkowo przyjazny dla początkujących. Powstał na jednej z najbardziej znanych amerykańskich uczelni M I T. Działa po prostu w przeglądarce i przypomina układanie puzli, gdzie z kolorowych bloków z komendami powstają interaktywne programy. Kurs składa się z trzynastu lekcji wideo oraz zadań do wykonania samodzielnie i testem poziomującym wiedzę. Lekcje udostępniane są na specjalnie przygotowanej platformie online, dzięki czemu Twoje dziecko może uczyć się z dowolnego miejsca na ziemi, bez żadnych ograniczeń czasowych. W trakcie kursu, poza teorią, Twoje dziecko pozna platformę Scratch, na której stworzy autorski, w pełni funkcjonalny projekt, a następnie nauczy się go publikować i udostępniać innym. Materiały zostały przygotowane w taki sposób, by dzieci mogły samodzielnie przystąpić do nauki, bawiąc się przy tym i nie traktować tego jako kolejny szkolny obowiązek. Jeżeli zatem chcesz, aby Twoje dziecko dołączyło do kursu i odkryło w sobie pasję do programowania na podstawie programu Scratch, nie zwlekaj i zapisz je już teraz. Do zobaczenia na kursie!